W imprezowym regionie dzieje się dziś, wywiady i relacje na żywo.
Hej, z tej strony Natalia z portalu Imprezowy Region. Mamy tutaj dzisiaj wyjątkowego gościa, panią Ewę Judasz-Jakubiak. Witamy serdecznie.
<laughs> Witam, witam serdecznie wszystkich widzów portalu Imprezowy Region.
Nie ukrywam, że nie mogłam tego wydarzenia przegapić, gdyż jest w bliskich moich okolicach i bardzo jestem tutaj fanką pani, więc chciałam na żywo zobaczyć te występy. Co nam pani dzisiaj powie, co się tutaj dzieje?
Dzisiaj spotykamy się w pięknej przestrzeni kina Baszta w Czchowie i świętujemy, co prawda datowo w Dzień Mężczyzny, Dzień Kobiet. Spotykamy się tutaj z okazji Dnia Kobiet. W tym momencie na sali kabaret zabawia wszystkie damy, a ja miałam tą przyjemność, żeby na samym początku zaśpiewać recital właśnie wokalny piosenek o kobietach i nie tylko, dla wszystkich pań, które dzisiaj przybyły na tą uroczystość.
Wiemy, że ma Pani swoją działalność E-muz. Co Pani nam powie o E-muz? Dlaczego właśnie taka nazwa i co się za nią kryje?
<laughs> Dlaczego E-muz? Ewa, tak jak moje imię. Mus, muzyka, coś co towarzyszy mi niezmiennie od szóstego roku życia, a w zasadzie śmiem twierdzić, że od piątego, bo mając 5 lat stwierdziłam, że zostanę piosenkarką. Niektórzy twierdzą, że ogólnopolskie sceny czekają na mnie i czemu nie zgłaszam się do różnych talent show typu The Voice, Must Be The Music i tak dalej, ale ja jestem na tej scenie od wielu lat, kocham to, co robię i cieszę się, że mogę być, mogę dawać ludziom uśmiech, dawać ludziom energię, no i śpiewać, więc E jak Ewa, muz jak muzyka i tak to sobie działa.
No tak.
Na tej kanwie postawiłam firmę, która w lipcu będzie miała już trzecie urodziny, ale to, co robię, robię praktycznie całe życie. Od szóstego roku życia zaczęłam śpiewać na różnego rodzaju scenach, były to na początku sceny przedszkolne. Od 15 lat w zasadzie każdy weekend spędzam na imprezie. <laughs> Zaczęło się od wesel.
Ciekawy tryb życia. <laughs>
<laughs> Zaczęło się od wesel, teraz są to różnego rodzaju imprezy, tak jak chociażby ta dzisiaj.
A zespół Antykwariat, byłaś w tym zespole kiedyś.
Oj, tak.
Wróciłabyś do tych czasów?
Nie wiem, czy mogę zdradzić, ale zespół Antykwariat obecnie się reaktywuje. Co prawda beze mnie. Taką decyzję podjęłam, że mając 17 lat trafiłam do tego zespołu i wówczas od 3 lat już wykonywałam muzykę rockową. I wtedy to była moja stylistyka muzyczna, to było coś, co mnie cieszy, coś, w czym się widzę, coś, co sprawia mi przyjemność przede wszystkim. Teraz, mając już 31 lat, <laughs> nie ukrywajmy wieku, mam zupełnie inny ogląd na muzykę, zupełnie inną dojrzałość muzyczną, dojrzałość artystyczną i bardziej ciągnie mnie obecnie w stronę jazzu bądź muzyki popularnej, którą też wykonuję, czy wykonywałam w różnego rodzaju zespołach na żywo, czy też podczas imprez okolicznościowych, czy to tak jak dzisiaj właśnie recital, niż w stronę muzyki rockowej, też ze względu na szacunek, który uważam, że każdy artysta powinien mieć do siebie.
Nie widać. <laughs>
Muzykę rockową często grywa się w klubach, gdzie ktoś pali koło ciebie, ktoś pije piwo, masz zadymione kluby, ktoś często jak pojawia się alkohol, jest już brak kultury jakiejś i generalnie ja bardzo szanuję tę relację widz-artysta, bo czuję się artystką już od wielu lat.
Tak, tak.
I to już nie jest moja wrażliwość muzyczna, stylistyczna i tak dalej.
Mhm.
Okej, są festiwale rockowe też i też poszanowanie gardła. Ja w tym momencie 90% tego, co robię w życiu, to praca głosem. Ponieważ śpiewam, prowadzę zajęcia muzyczne dla dzieci, więc tam też głos mi jest potrzebny. I jestem prezenterem radiowym i telewizyjnym, gdzie też siłą rzeczy potrzebny mi jest ten głos.
Mhm.
I ja zaczęłam bardzo, bardzo dbać o struny głosowe, o swój wokal, o tego typu rzeczy, żeby po prostu ten głos posłużył mi na lata.
No tak.
A jednak często śpiewanie w zespołach rockowych, kiedy pojawiają się koncerty, w szczególności w salach, które mają kiepską akustykę, gdzie jest kiepskie nagłośnienie, mówiąc kolokwialnie, musisz drzeć ryja.
Mhm.
A mi <laughs> trochę szkoda głosu i trochę szkoda strun głosowych, więc akuratnie projekt Antykwariat odpuściłam, ale mam do niego bardzo duży sentyment, bo w tym projekcie poznałam się z moim mężem, z którym właśnie niedawno obchodziliśmy 12.
Bardziej wysilić się, tak. O!
rocznicę bycia ze sobą, więc mam bardzo duży sentyment do tego zespołu, na pewno będę chodzić na koncerty, na pewno jest to jakaś część w moim życiu, której niewątpliwie nie mogę wykreślić, która bardzo dużo również mi dała i bardzo z taką sympatią i taką nostalgią będę do tego wracać.
Mhm. No tak.
Co więcej, w takim składzie antykwariatowym, tylko perkusista był inny, graliśmy na naszym weselu nasz pierwszy taniec. Basista z projektu Antykwariat był naszym świadkiem, bo to właśnie dzięki basiście Pawłowi się poznaliśmy.
Super.
Więc mamy taki, tak, mamy sentyment, lubimy się i w dalszym ciągu mój mąż ten projekt tworzy.
Czyli te relacje nadal są zachowane takie dobre, tak? <laughs>
No i tak sobie działają chłopaki.
Super. Pochodzisz z Białej, taka piękna wioska. Byliśmy, miałam przyjemność być, bardzo piękna wieś.
Mhm.
Uciekłaś troszkę do miasta i takie moje pytanie, nie tęskni się za tą zielenią, za tym wszystkim, co nas na wsi otacza?
Powiem tak, obecnie mieszkam na 34 metrach kwadratowych. Po 25 latach życia zostałam wygnana do miasta, do mojego małżonka. I tak czy siak cała moja firma, czyli Agencja Artystyczna E-muz, ma siedzibę w moim domu rodzinnym, czyli w Białej, więc regularnie ja tam bywam co najmniej 2 razy w tygodniu, żeby coś wziąć z mojego magazynu, a to wziąć, a to zostawić.
Mhm.
W tym momencie myślę, że 70 metrów powierzchni użytkowej w Białej, w moim domu rodzinnym, to jest właśnie moja firma. 3 komplety nagłośnienia, bardzo dużo żywych maskotek i mnóstwo sprzętu do animacji i nie tylko strojów, nie strojów powoduje to, że praktycznie w każdym pomieszczeniu w domu moim rodzinnym jest moja firma. <laughs> Także bywam w Białej i troszkę mi się tęskni, ale jest gdzie uciec na przykład w wakacje w momencie, kiedy w Tarnowie mamy upał.
Mhm. Tak, to też jest dobre, nie? Taką odskocznię mieć i tam się poczuć wyluzowaną.
To jest gdzie uciec, tak, dokładnie. Odwiedzić dziadków moich serdecznych i gdzieś tam poprzebywać jest super sprawą. <laughs>
A powiedz nam, morze czy góry?
Ojejku,
Morze czy góry?
kiedyś góry, teraz chyba morze. Bardziej chyba właśnie morze, aczkolwiek ja nie pływam. Pływam po warszawsku, o, tak to ujmę.
Tak jak ja.
Ale tak wymoczyć nóżki to tak.
No to chętnie. To raczej w tą stronę.
<laughs>
Dzisiaj tutaj mamy jeszcze jeden zespół kabaretowy, jak już wcześniej wspominałyśmy. Zna Pani osobiście chłopaków czy nie? Czy widzicie się pierwszy raz?
Mieliśmy się okazję poznać w garderobie i tak jak wspomniałam na estradzie, próbowałam ich rozbawić, a później się tak <laughs> zorientowałam, że kurczę, żartowanie sobie z kabaretem to może być stand-up.
Aha, czyli pierwsze spotkanie. Ryzykownie bardzo.
Tak.
Miała Pani okazję również oglądać ich dzisiaj występ, więc jakby Pani oceniła występ w skali 1 do 10?
O, przepraszam. Super chłopaki bawią, w ogóle jest świetnie, ja bardzo doceniam kabarety, lubię sobie do poduszki czy to obejrzeć kabaret, czy to stand-up, już bardziej nowoczesną formę tegoż, więc jak najbardziej lubię. Sama kiedyś zastanawiam się, czy jak znudzi mi się śpiewanie, czy nie zostać takim kabaretowcem, stand-uperem, zwał jak zwał. Bo zawsze staram się coś do tej publiczności śmiesznego też powiedzieć, jakiś żart sytuacyjny obrócić. To, że w wieku 18 lat zostałam wodzirejem na weselach, sprawiło, że ja łapię te sytuacje, łapię te żarty i staram się maksymalnie z wszystkiego sobie żartować.
Tak.
I to jest, myślę, też recepta na sukces, bo z przymrużeniem oka, patrząc na to, co się dzieje, człowiek ma zupełnie inne podejście do świata codziennego i zawsze też staram się szukać pozytywów w każdej sytuacji. Tego akurat nie nauczył mnie mój małżonek, który zawsze tym słońcem jest i patrzy tak słonecznie na to życie, że każda sytuacja ma też swoją pozytywną stronę.
Czyli kontakt z ludźmi Panią tak jakby wyczulił na to, że jest Pani taka już coraz bardziej otwarta.
Ojejku!
Tak w tą stronę to poszło, że Pani przez ten kontakt z ludźmi coraz bardziej się napędzała na taką otwartość do ludzi, bo widać, że jest Pani osobą otwartą.
Ja kocham ludzi. Ja kocham ludzi i to ludzie właśnie dają mi energię. Ja czerpię od tych ludzi energię. To jest tak, jak kiedyś powiedziała nasza pani dyrygent w chórze solskiej, bo w chórze solskiej też śpiewam, Anna Podkościelna-Cys. Ona czerpie energię jako dyrygent od chóru, od nas, z naszych uśmiechów. To ja czerpię z tej publiczności, z którą mam do czynienia.
Rozumiem.
Mi wystarczy jedno słowo dziękuję powiedziane, ale szczere dziękuję i ja później lecę jak na skrzydłach i to sobie gdzieś tam działa. A energię, tak jak mówię, staram się czerpać i to naprawdę ja kocham ludzi, kocham z nimi przebywać, kocham ich poznawać, rozmawiać z nimi, bo człowiek dowie się mnóstwa różnych rzeczy i naprawdę ja uwielbiam przebywać wśród ludzi. Lata covidowe były dla mnie bardzo trudnymi latami, ponieważ zamknięta w domu, zdana na kontakt z ograniczoną ilością osób, bardzo mocno to na mnie wpłynęło i bardzo mocno to odczułam.
O tak, podejrzewam.
I w momencie, kiedy wszystko było otwarte, mogłam wyjść do pracy, wyjść tu, wyjść tam, to po prostu ja byłam przeszczęśliwa, że mogę mieć kontakt z ludźmi, żywy, taki namacalny kontakt z ludźmi, bo to jest zupełnie coś innego niż rozmowa telefoniczna, niż nawet rozmowa wideo.
Dokładnie. Ja myślę, że dużo ludzi tutaj, dużo, dużo naszej po prostu społeczności z tym problemem się borykało, natomiast udało się to wszystko jakoś przejść.
Tego ja się cieszę, że wróciły właśnie tego typu imprezy, gdzie możemy się na żywo spotkać z publicznością, czy też z Wami, bo to jest zawsze, zawsze fajna sprawa.
Dokładnie. Inaczej już Jakie plany na wakacje?
Dokładnie.
Już wszystko jest full dopięte, tak, że już dla pani nie wyciągnie się Pani już nigdzie, jakby ktoś chciał, bo już tak jest full.
Wakacje! Uhuhu. Będą pewnie we wrześniu. Tak stwierdzam, że we wrześniu, ponieważ tradycyjny okres wakacyjny, kiedy ludzie urlopują, czyli między majówką a końcem sierpnia, dla mnie jest najbardziej pracowitym okresem w firmie.
Mhm.
Maj i majówka to komunie, więc odpowiadamy za organizację atrakcji dla dzieci podczas przyjęć komunijnych.
Tak.
W tamtym roku 5 ekip animacyjnych działało naraz, w tym roku cel jest taki, żeby to było 10 ekip animacyjnych, więc ja jako szefowa muszę tym wszystkim dowodzić, często też animować i sama, więc muszę rozdzielić sprzęt, rozdzielić ludzi, ogarnąć wszystko z klientem, dopiąć na ostatni guzik i jeszcze sama często jechać na którąś z imprez.
O, to już rozumiem.
Także maj w tą stronę leci. Czerwiec, Dni Dziecka. Pikniki na zakończenie roku szkolnego, na początek wakacji. Też mega pracowity okres. W lipcu, w sierpniu robi się trochę nam luźniej, ale tak czy siak tych imprez jest dość sporo. Nieraz jest ich 5-6 jednego dnia, gdzie to trzeba rzeczywiście wszystko dopiąć i ogarnąć. I we wrześniu rzeczywiście dla mnie zaczyna się taki lekki oddech i myślę, że w pierwszych 2 tygodniach września sobie pozwolę na urlop wtedy. I zresztą ja zawsze we wrześniu z moim mężem jeździliśmy na urlopy i to się nam fajnie sprawdzało, bo już było dużo mniej osób w różnych miejscach. Bo o ile kocham ludzi, o tyle nie umiem albo nie lubię spędzać czasu na wakacjach w momencie, kiedy jest ich natłok, bo się wkurzam.
No tak, od tego też trzeba odpocząć.
Tak, wkurzam się, że jest natłok, że są kolejki, że ludzie krzyczą i tak dalej.
Tak, jak chyba każdy.
Nie odpoczywam wówczas. <laughs>
To co, ja dziękuję bardzo za tę rozmowę i poproszę bardzo, pozdrówmy jeszcze raz portal Imprezowy Region.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów portalu Imprezowy Region. Wszystkiego dobrego dla Was, kochani buziaczki.
Pozdrawiamy.